Cześć, witam Ciebie w odcinku hydraulicznym. Za chwilę przeniesiemy się do łazienki i tam będziemy działać. Ja mam do wymiany zawór dzisiaj. To jest właśnie ten zawór, który za moment będziemy wymieniać. Stary zawór grzybkowy zostanie zastąpiony nowym zaworem, znacznie mniejszym. Ten jest wykonany z mosiądzu i jest też praktycznie o połowę tutaj mniejszy niż ten stary grzybek. Z czego to wynika? To jest zawór grzybkowy, a to jest zasuwa wodna. Taka ciekawostka, że zasuwa wodna może być zaworem, ale zawór grzybkowy nie może być zasuwą. Wynika to z budowy wewnętrznej obydwu tych zaworów. Tym one się różnią. Gwint oczywiście jest ten sam, ponieważ będę wymieniał 3/4 cala na 3/4 cala. Co się stało ze starym zaworem? Ja próbowałem go reanimować, ale niestety to nic nie dało. To jest nowa głowica, jest założona nowa uszczelka, no i to niestety nie pomogło. Przyczyna problemu tkwi tutaj w tym korpusie. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Ten materiał po prostu zaczął się rozpadać. Tutaj dochodzi ta nasza uszczelka. Powinna ta krawędź być równa, gładka. Wiadomo, że tam z czasem najdzie kamień, ale to jego można usunąć. Ewentualnie ta głowica, która będzie dociskała, no to go trochę też tam zetrze i uszczelka jako tako jest w stanie się do tego dopasować i zawór nie powinien tej wody przepuszczać. No w tym przypadku niestety było na odwrót. Tutaj też możesz zobaczyć, że zawory te grzybkowe, one mają kierunek przepływu wody pokazany, także tutaj dajemy zasilanie, a tutaj woda już leci do odbiornika. I też zobacz, jak to wygląda. To nie jest pełny otwór, to taka informacja dla osób, które mają niewiele wspólnego z hydrauliką. To nie jest pełny tutaj otwór, tylko woda wpływa tędy. Tutaj widzisz mój teraz śrubokręt i ta woda, gdy jest zawór otwarty, ona podnosi się i wylatuje tędy. O, tutaj się u góry pojawi i sobie dalej leci. To jest właśnie zasada działania tego zaworu grzybkowego. Co do zasuwy wodnej, tutaj to wygląda nieco inaczej.
O i zobacz, ja już ten zawór rozkręciłem. Korpus na razie odkładam i spójrz. Jest zupełnie inna głowica. Inny mechanizm, który właśnie tą wodę nam odcina. Środek też wygląda zupełnie inaczej. Woda nie leci jakoś tutaj do góry, tak jak w tym korpusie, tylko po prostu tędy wpływa i od razu tędy wypływa. Jest na tym samym poziomie, nie napotyka żadnej przeszkody, tak jak tutaj ma to miejsce. Musi wlecieć tędy, podnieść się do góry, co za tym idzie, uderza tutaj o tą ściankę i dopiero znajduje swoje ujście tutaj tędy. Także tak to wygląda. Ja go skręcam. O i zobacz. I to schodzi w ten sposób i jest zawór już zamknięty. A teraz jest otwarty. Czyli mamy tutaj pełne światło, podobnie jak w zaworach kulowych. Także to tyle. No i jeszcze taka kwestia, że tutaj nie ma jakiejś takiej strzałki, jak jest tutaj, że trzeba to podłączyć zgodnie z kierunkiem. Możemy to podłączyć tak, możemy to podłączyć napisem do nas i będzie dobrze. To tyle. Zabieram Was do łazienki. I już jesteśmy w łazience. Tutaj w tym obrębie będziemy działać. To jest właśnie zawór, który widziałeś przed chwilą. Jest uszkodzony. Będziemy go wymieniać. A tutaj mam wszystkie narzędzia, które będą mi potrzebne do tego celu. Jest oczywiście też nowy zawór, który przed chwilą widziałeś. No i ten nowy jest krótszy niż korpus starego, także trzeba będzie zastosować przedłużkę, tak żeby tutaj długości się zgadzały. Taką przedłużkę również posiadam. W moim przypadku będzie to 3/4, no i 30 mm długości. Zaczynam oczywiście od zakręcenia wody do domu, tak żebym mógł pracować. I tak jak widzisz, czeka mnie tutaj również cięcie, ponieważ instalacja jest z rur zgrzewanych. Ja przyszłościowo chcę założyć tutaj śrubunek 3/4. Wkręcę go w złączkę 25 na 3/4. No i tak o mniej więcej zostanie to zamontowane. Licznik mam już odkręcony, także teraz muszę wykręcić głowicę z tego zaworu grzybkowego, ponieważ jak będę wykręcał tą instalację, no to nie będę w stanie tego obrócić, bo zaprze się o ścianę, także wykręcam tutaj głowicę. No i teraz bez problemu już kluczem jestem w stanie wykręcić tą całą sekcję.
Także tego w moim przypadku pozbywam się jako pierwszego. Zanim przystąpię do cięcia tej rury PP, to jeszcze sobie wykręcę tą głowicę z tego uszkodzonego zaworu, ponieważ tutaj jest podobna sytuacja jak wcześniej, czyli jak będę wykręcał ten zawór, no to niestety, ale też zaprze mi się on o ścianę. O, i tutaj możesz zobaczyć, jak to wygląda w środku. Zawór wykonany niby z żeliwa, korpus żeliwny, a zaczęło to wszystko korodować, sypać się, no i nawet jak było dokręcone, no to i tak przepuszczał wodę. Teraz musimy rozciąć tą rurkę PP, ponieważ tego nie rozkręcimy. Ja do tego celu użyję takich najzwyklejszych nożyc do cięcia plastikowych rur. Rzadko, bo rzadko, ale przydają się w domu, także warto coś takiego mieć. No i tniemy. Teraz przy pomocy klucza muszę wykręcić tą złączkę z trójnika. No i przy tym muszę pamiętać, żeby robić to z wyczuciem i cały czas asekurować drugą ręką tą rurkę pionową, ponieważ jak uszkodzę tą rurkę pionową, no to będę miał problem, bo ona zaopatruje mi ogród w wodę. Także jak ją uszkodzę, no to z krótkiej roboty zrobi mi się całkiem poważny remont. A na miejsce tej starej złączki chcę dać nową złączkę, z tym, że w połączeniu ze śrubunkiem. Śrubunek też 3/4. No i jak zamontuję tutaj ten śrubunek, to będę miał ten plus, że jeżeli będę dalej coś chciał modyfikować w instalacji lub też coś wymienić, no to mogę sobie bez problemu rozkręcić śrubunek i nie będę musiał ciąć znowu rurki. Teraz już mogę przygotować sobie nową złączkę. Do tej złączki będę miał przykręconą część śrubunka, także nawinąłem pakułę zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Do tego jeszcze daję pastę do gwintów, pastę hydrauliczną, także całe te pakuły zasmarowuję tą pastą. Jeżeli mi zostanie nadmiar, no to nadmiar z palca jeszcze wetrę w wewnętrzną część gwintów. No i tak samo potem tej pasty trzeba będzie dołożyć, żeby gwint wewnętrzny również był posmarowany. Obie części skręcam najpierw ręcznie, a jak już ręką nie daję radę, no to dalej już dokręcam kluczem.
Teraz znowu sytuacja kryzysowa, bo trzeba wykręcić ten stary korpus tego zaworu. No i tak to zrobić, żeby nie uszkodzić tej plastikowej rurki, żeby nic tam się nie popsuło. Także jeżeli wykręcę razem z nyplem, no to też nie będzie problem. Najważniejsze, żeby któryś z gwintów puścił i żebym mógł wykręcić zawór. No i udało się. Stary zawór uwolniony. Tutaj w międzyczasie już skręciłem sobie nowy zawór z przedłużką. Teraz jeszcze zmierzę, ile ta stara sekcja miała centymetrów, żeby wiedzieć, na ile wkręcić nowy. Nowy zawór, przedłużka i nypel są już wkręcone. Na razie resztę elementów nie przykręcam. Muszę teraz dogrzać tą złączkę wraz z częścią śrubunku i będziemy dopiero działać dalej. Zgrzewarka już naszykowana. Za chwilę przy jej pomocy zamontuję właśnie tą końcówkę razem z częścią śrubunka. No i tak, matryca 25 mm założona na zgrzewarkę. Zgrzewarka taka, wiecie, najprostsza. Nie używam jakoś bardzo często, także ta mi wystarczy. No i grzejemy. No dobra, teraz najważniejszy moment, także trzeba się skoncentrować. Zgrzewarka nagrzana. Nakładam obie części na matrycę. Grzeję tak przez kilka sekund, żeby materiał się nadtopił, żeby był plastyczny. Jak już jest to nagrzane, no to muszę szybko te dwa elementy ze sobą połączyć. No i teraz mogę sobie obejrzeć, jak to wyszło. Są takie dwa pierścienie z plastiku, tak jak widzisz. Jeden jest od rurki, drugi jest od złączki. Także świadczy to o tym, że poprawnie zostało wykonane to połączenie, nic nie powinno przeciekać i lecimy dalej. Teraz myślę pójdzie z górki. Zostało wkręcić tutaj trójnik wraz z częścią śrubunka i nyplem. Za pomocą nypla łączę trójnik z zaworem. Najpierw skręcam to ręcznie, a później przy pomocy klucza. No i teraz pora na ostatni element układanki, czyli tą całą sekcję, którą demontowałem na samym początku. Ona została tylko tyle co odkręcona, także nawinąłem tutaj nowe pakuły na nypel. Znalazła się nowa pasta do gwintów i nic tutaj więcej z tym nie robię. Po prostu muszę to wkręcić i co? Zaraz będziemy sprawdzać, czy instalacja jest szczelna.
Woda odkręcona, także sprawdzam teraz te moje wszystkie połączenia, jak to wygląda. Czy nigdzie nic nie kapie, czy nie zaczyna sączyć się woda. Jak tam jakaś pojedyncza kropla wisi, no to wiecie, nic nie szkodzi, bo może to zostało podczas skręcania instalacji. Tutaj na razie wszystko wygląda dobrze, nie widać, żeby pojawiały się jakieś przecieki.
Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak odkręcić zasuwę wodną. No i też sprawdzam tutaj, czy te wszystkie połączenia są szczelne, czy nic się nigdzie nie przesącza. Wychodzi na to, że jest ok. I raz jeszcze kontroluję górę, też tutaj żadna kropla nie wisi. No i jest to wszystko. Także mam nadzieję, że materiał okaże się dla Ciebie w jakimś stopniu pomocny. Ja Ci dziękuję i do następnego odcinka. Cześć!